Cześć, cześć,
Cześć.
Cześć.
cześć. Jestem Wera.
Iza, cześć.
Cześć.
Cześć, Michał.
Darek, bardzo mi miło.
Iza.
Cześć, Michał.
Cześć, Darek.
Cześć, Piotr.
Iza.
Bardzo się cieszymy, że was widzimy.
Kiedy ten ślub?
W przyszłym tygodniu.
Kiedy?
No już za tydzień.
Macie tempo, <laughs> przyznajemy.
To powiedzcie, co macie załatwione.
Mamy przede wszystkim nasze stroje.
Mamy orkiestrę, mamy fotografa,
O, to już
Mamy salę, mamy kościół.
mamy kościół.
Gości jakiś macie już?
Mamy gości, 50 gości.
Gości mamy.
jaki mamy budżet?
Tutaj mamy 30 tysięcy, jeżeli chodzi o te rzeczy, które nam zostały jeszcze.
No to co trzeba dla was załatwić?
Zostały nam właściwie dekoracje kościoła, samochód.
I nie mamy tortu. Samochód. <laughs> Tak.
Jakiś specjalny?
Tak, lubimy szybkie, głośne, sportowe.
Szybki. Głośny.
Okej. I chcecie go sami prowadzić, czy dać to kierowcy?
Ja.
Ty będziesz prowadzić.
W jedną stronę przynajmniej ja. Tak.
Okej.
Nie, poważnie mówię.
Lubicie samochody, to w takim razie lubicie też, nie wiem, podróże, lubicie tymi samochodami jeździć gdzieś.
Jeździmy po różnych miastach, zwiedzamy te miasta i rozwieszamy tam kłódki
O.
Na mostach zakochanych.
na mostach zakochanych czy innych miejscach, które tam znajdziemy ładne.
A jaka będzie to forma ślubu?
To będzie ślub kościelny.
Widzę, że macie bardzo sprecyzowaną koncepcję na dekorację, czyli mamy bardzo rustykalny klimat, dużo drewna, zieleni, bieli, bardzo ciepłe światło w postaci światełek, super.
Mhm.
Sporo, tak właśnie tak, aż myślałam, że dzisiaj tu jest tak ciepło, ale to chyba się tak rozgrzałam tymi
Czuję, że z każdą kartką powiększa nam się budżet. <laughs>
Rozumiem, że macie do tego adekwatną salę weselną.
Nawet mogę pokazać zdjęcia przykładowe tej sali dokładnie.
A tak, właśnie.
Super.
To możecie sobie tutaj zerknąć.
Jest tam taka właśnie coś jak oranżeria, przynajmniej ta część taka jadalniana, więc jest trochę drewna, takie przeszklenia fajne.
Mhm.
Z widokiem na ogród, który tam właściwie będą w tym
Tak, no dokładnie.
I tu się zmieści te 50 osób?
okresie kwitnąć kwiaty. Tak, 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 tak.
Tak, w tej oranżerii?
Mhm.
I też będzie tam parkiet?
Tak, jest jakby dalej po prostu parkiet, mamy parkiet i oranżerię jakby tuż obok.
Słuchajcie, zastanawiam się, jak połączyliście ten trochę dyskotekowy klimat tej sali weselnej, taki z milionem świateł, z tymi dekoracjami, z tą koncepcją.
No to właśnie dlatego potrzebujemy waszej pomocy, żeby to jakoś ogarnąć, żeby to jakoś wyglądało.
Trzeba tam szybko zasadzić 50 drzew.
Naprawdę ta sala nie trafia w moją estetykę.